Szczęść Boże, cześć! Dzisiaj widzimy Piotra, który jako jedyny z apostołów idzie za związanym i samotnym Jezusem. Chce on być przy mistrzu, kiedy ten stoi przed Sanhedrynem. Myślę, że to, co jest piękne w tej scenie, to to, że Piotr jest tak przejęty losem Jezusa i chce mu wszędzie towarzyszyć, że idzie za nim tak daleko, jak tylko może, aż na dziedziniec pałacu najwyższego kapłana. Tam jednak zostaje on trzy razy zapytany, czy nie jest jednym z uczniów Jezusa. Piotr na każde z tych pytań zaprzecza i wypiera się swojego mistrza, za którym przecież przyszedł. Bardzo mocno pokazuje to film Pasja Mela Gibsona. W nim, dokładnie w momencie, w którym Piotr trzeci raz zaprzecza, jego wzrok i wzrok Jezusa spotykają się. Przypomina on sobie wtedy to, co mówił do Chrystusa, będąc w Ogrójcu. Choćby wszyscy w ciebie zwątpili, na pewno nie ja.
Atidmahak Bathrak. Litiziltamma.
Dochodzi do jego świadomości to, co przed chwilą zrobił oraz to, jakie miał zamiary, które przecież zaczął realizować, idąc za nim. Uświadamia sobie wtedy to, co zrobił, jak trzy razy pytany o to, czy zna Jezusa, on trzy razy zaprzecza. I wtedy zaczyna płakać. Jesteśmy na początku Wielkiego Tygodnia. To właśnie w przeciągu tych dni będziemy w szczególny sposób wspominać tajemnicę naszego odkupienia na krzyżu. To już ścisła końcówka Wielkiego Postu. Ostatnie dni naszych ćwiczeń duchowych. Zachęcam Cię, abyś poświęcił dzisiaj trochę czasu i zobaczył, jak wyglądało wcielanie w życie Twoich postanowień. Wiem z własnego doświadczenia, że nasze plany to jedno, a rzeczywistość to drugie. Myślę, że jest nas wiele z świętego Piotra, który zapatrzony w mistrza idzie za nim, ale kiedy życie wymaga od niego konkretnych działań, on dezerteruje. Nie ma co się bać momentu, w którym zobaczymy, że część, większa lub mniejsza, z postanowień nie została przez nas zrealizowana. Że tak jak to zwykle bywa, plany były piękne, ale nie udało się do końca ich wprowadzić w życie. Nie oskarżaj się wtedy, ani nie poniżaj. Właśnie w momencie, w którym Piotr trzeci raz zapiera się Jezusa, napotyka on jego wzrok, który nie jest wzrokiem wzgardy czy poniżenia, ale wzrokiem miłości i miłosierdzia. Chrystus wie, że jesteśmy słabi i chce nam pomóc stać się silnymi. Czasami daje On nam poznać, że zgrzeszyliśmy nie po to, aby nas poniżyć, ale po to, abyśmy się nawrócili i pokonali nasze słabości. Chrześcijanie to nie ludzie doskonali. Tacy nie potrzebują ani Boga, ani miłosierdzia. Chrześcijanie to grzesznicy, którzy ciągle się nawracają i zmagają z własnymi słabościami.
Dlatego nie ma co uciekać przed własną niedoskonałością. Święty Paweł pisze, że moc słabości się doskonali i ja jestem głęboko o tym przekonany. Druga myśl, jaka przychodzi mi do głowy, kiedy czytam ten fragment męki pańskiej, dotyczy przyznawania się do wiary. Piotr nie ma problemu, aby wyznać Jezusa jako Mesjasza, kiedy jest w towarzystwie apostołów i samego Chrystusa. Wielu z nas żyje i formuje się w różnych wspólnotach. I dobrze, że tak jest. Ja też należałem i należę do kilku wspólnot. Jednak po paru latach zauważyłem u siebie coś podobnego jak u Piotra. Kiedy byłem wśród ludzi z grupy duszpasterskiej, nie miałem problemu, aby mówić o swojej wierze, czy powiedzieć, że potrzebuję trochę czasu, aby się pomodlić. Jednak kiedy byłem wśród innych znajomych, nie potrafiłem tego zrobić, a czasami nawet ukrywałem się ze swoją wiarą. Wydaje mi się, że czasami tak jak święty Piotr, będziemy w sytuacjach, które będą wymagały od nas przyznania się do wiary. To jest moment, aby świadcząc o Jezusie, przypomnieć innym o Jego realnej obecności w świecie. Śmierci Jezusa Chrystusa towarzyszył znak rozerwania zasłony. Za zasłonę świątyni mógł wejść tylko najwyższy kapłan i to tylko raz w roku. Tworzyło to według mnie wrażenie, że zwykły człowiek nie może nawiązać kontaktu z Bogiem. Że relacja z Bogiem jest ekskluzywna, tylko dla niewielkiej grupy ludzi. Rozerwana zasłona pokazuje, że od tego momentu relacja z Bogiem jest łatwiejsza i możliwa dla każdego. Nie bój się więc przyznać do Jezusa słowem i czynem, aby wszyscy, z którymi będziesz miał kontakt, nie zapomnieli o Bożej obecności. Miłej niedzieli. Z Bogiem!